Witajcie kochani, witajcie kochani, z tej strony Adam. W dzisiejszym dniu będzie karta energii na dzień drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ja nazywam się Adam, jestem człowiekiem, który prowadzi ten kanał. Jestem uzdrowicielem duchowym, człowiekiem, który zajmuje się pracą z aniołami, z istotami światła i miłości. Zapraszam serdecznie, jeżeli potrzebujecie skorzystać z jakiejś z moich usług. Opis mniej więcej tych usług macie pod spodem filmu. Zapraszam do kontaktu przez mail lub przez Facebook, przez Enochiańska Przystań, gdzie tam też można oczywiście do mnie napisać. Moi drodzy, jutro będzie panowała w czwartek energia wody. Energia wody to, woda to doskonały nauczyciel. Jest zawsze sobą, nigdy nie udaje, zawsze dąży do swojego celu. Nie straszne jej żadne przeszkody. Gdy zadrodzisz drogę, zawsze znajdzie ujście. Wydrąży dziurę w najtwardszej skale. Dopasuje się do każdej sytuacji, pozostając zawsze sobą. Zawsze jest sobą, mimo różnych stanów skupienia, zawsze zostaje tylko i wyłącznie sobą. W swojej drodze do celu pomaga, dając życie, pojąc innych sobą. Przenosi w sobie informacje i pamięć od początku istnienia świata do teraz. Jest tylko jedna rzecz, którą ją uwarunkowuje. Jest tylko jedna rzecz, która może ją zniszczyć. Wtedy zaczyna gnić. Jest to zabranie jej wolności. Jutrzejszy dzień będzie skłaniał nas do wyjścia poza schematy, do takiego szukania rozwiązań w świecie, do wyjścia, że tak powiem, z naszych dawnych schematów, dawnych y, klatek złotych, które sami stworzyliśmy, które być może ktoś nam stworzył. Woda będzie próbowała znaleźć wyjście z każdej trudnej sytuacji, w której się znajdujemy, więc będziemy mogli zawsze poprosić wodę. Jeżeli potrzebujemy na przykład się skupić, a mamy niewiele czasu, opłuczmy twarz wodą, a rozjaśni nam myślenie. Jeżeli potrzebujemy się odżywić, wypijmy wodę krystaliczną, a odżywi nasze ciało i uzdrowi. Woda to też jest nasze życie, które nam pokazują, żeby nie przepływało przez palce. Zróbmy, dostosujmy się do tego, czego pragnie nasze serce, do czego pragnie nasza energia i ona już znajduje ujście, jeżeli są jakieś trudne sytuacje. To teraz jest czas, gdy możemy popracować z energią zdrowia, z energią naszych emocji, ponieważ woda to są emocje. Jutro może okazać się, że wyjdą z nas emocje, zarówno te pozytywne, jak i te negatywne. Niekiedy może okazać się, że emocje wyjdą z nas po prostu nagle, gdzie się na przykład rozpłaczemy lub po prostu poczujemy się niekomfortowo, niezależnie od sytuacji, to nie będzie wynikało z niej. To będzie po prostu w nas. To może się dziać w celu uwolnienia lub zrozumienia sytuacji. Te emocje będą jutro bardzo nasilały nasze reakcje, reakcje także na otoczenie. Będziemy mogli być bardziej drażliwi, inni także. Uważajcie także na ospałość, na, na to, żeby mm, nie zamknąć swojego potencjału. Pozwólcie swojemu potencjałowi wyjść na zewnątrz. Jeżeli potrzebujecie zmian, dokonujcie już ich teraz, ponieważ są to zmiany, które są niezbędne. Woda pokazuje, że nawet z najgorszej sytuacji można znaleźć rozwiązanie. Tak jak woda nawet naj, najbardziej twardą skałę potrafi rozpuścić, potrafi znaleźć ujście w najmniejszej szczelinie. I my też możemy to zrobić. To też czas, gdy powinniśmy dojść do siebie, jeżeli tego nie zrobiliśmy po nowym roku, jeżeli po starym, znaczy roku, po Sylwestrze. Jeżeli potrzebujemy oczywiście odpoczynku więcej, to jest też czas na spędzenie tego czasu z najbliższymi, z ukochanymi. E, tak jak powiedziałem, jest to czas na emocje, więc to też jest dobry czas, gdy jeszcze emocjonalnie, tak jak powiedziałem, spędzimy ten czas, czy to z bliskimi, czy to w gronie ukochanych lub ulubionych, że tak powiem, przez nas ludzi. A zatem trzymajcie się. Do usłyszenia. Z wami był Adam. Do zobaczenia. Pa.